Siemanko, Dat mi Szakal i dzisiaj razem z wujkiem Rybaczkiem próbujemy pogodzić się ze Szwajcarami.
Pogodzić trochę okrężną drogą, powiedzmy.
No.
W ogóle to jest siemanko tam wszystkim też.
Kanał Rybaczka daję w opisie. Także możecie wbić tam do niego, nie? Zobaczcie, co tam chłopak porobił. Napiszcie mu tam jakiś komentarz miły. Kurde, wszyscy się tu wrąbali. Tej, co tu jest grane? Patrz to, Rybaczek. Co tu jest grane?
No widzę tam z tyłu właśnie, co wy tam robicie, same znaczki.
Już tu nikt nie przejedzie, człowieku. To ja już jadę naokoło.
No ja już pobiegłem, jak ja przejmuję tutaj z niebieskim. Za tą mapą tak średnio przepadam.
Jadę naokoło, w dupie mam ten punkt G. Co masz w dupie punkt G?
Tak. <laughs>
No bywa i tak, nie? Rybek. A nie, bo to jest jednoosobowy, chciałem cię wziąć.
No a jak?
Bo jakbym go trafił, to bym tutaj szejka dupskiem chyba zakręcił.
Ja ubijam samolot. Samolot! Ty!
Ja nie trafię, to co ty, chłopie? Ja już tyle razy próbowałem.
Ja ten samolot o 25 zabiłem, ty. Karabinem. Normalnym.
Ja nie wiem, to jest dla mnie jakaś niemożliwa sprawa.
Nie, to stanij na moment.
Trafić to. No da się oczywiście, ale to jest zbyt trudne.
Czekaj. Stanij tym czołgiem na chwilę.
No. Co chcesz na dach?
No. No.
Nie, bo ty mi kupę zrobisz.
Zżygam się najwyżej.
No je, jak ja bym go chciał raz trafić.
Czego kłamiesz?
Czekaj, raz go spróbuję trafić.
Za nisko strzela.
Kurwa, zamknij ryj!
Dobra, gdzie jedziemy? Ty serio na dachu jesteś?
No. Weź sobie włącz trzecią osobową, R3.
Kurde. Ja pierniczę. No, wbijcie do Rybaczka na kanał. Napiszcie mu. Nie straj ludziom na czołgach. Niech wie, że sobie nie może pozwalać.
Na E nie wiedziesz na E czołgiem za bardzo. Ciężko.
Ja nie wjadę.
W sumie wiedziesz.
No właśnie.
W sumie wiedziesz, ale no... Więc nie wiem, czy to ma sens jakikolwiek.
Wjadę, wiesz, jak ta babka z Radomia po tą butelkę ostatnią. Zbyszka. Tak łokciem się wbije. Czekaj, ja tam jadę moim sprzętem ciężkim. Patrz, no ty mówisz, że nie wjadę.
Padłem.
Popak lecę. Zobacz, co się dzieje, a ty mówisz jakieś pierdoły. Wjechać to nie wjada, zobacz jak ja lecę, ja latam tym. Żeby tu żadnych min nie było. Tylko. Chłopaki, możecie wychodzić już powoli, bo no nie utrzymacie tego.
Dobra, kręcimy tutaj. Jakąś premię masz włączoną, bo ktoś ma premię włączoną, widzę.
Nie, goście ma włączoną, wiesz?
Erobert das verdammte Ziel!
To daleko. Nie dostrzelę tam.
Gdzie walisz na A?
Wir müssen das Ziel erobern!
No, bo tam był gościu, ale nie dostrzelę tam. Tam jest czołg też się. Ale widzę samolot tutaj leci niedaleko.
Das Ziel darf nicht fallen! Verteidigt es!
Przejęliśmy cel Echo.
Kurde, coś dupło tutaj.
No.
Ja pierniczę, co to jest?
Jedź stąd, jedź stąd, jedź stąd, czołg pali.
Te działko chyba, ta? Czy czołg?
Czołg chyba.
O Boże, to już nie pojedzie. Nie, to jest to działko, rybak. Z lewej strony jest to działko. On się zamknął w bunkrze i napiernicza, aż palce lizać. Ta, czołg, człowieku, przecież to są kule takie... Szkoda gadać w ogóle. Gdzie to czołg, żeby takimi kulami pruł? Czekaj, zapytam się go, czy on może już wychodzi. Halo, nie ma jakiejś miny? Proszę wychodzić. Wychodź. Wychodź.
A to duże działo, to takie podwójne, dobra.
No mówię mu wyjdź, on dalej siedzi. Ty też wychodź. Musiałem go człowieku nożykiem wyskrobać.
A to nie to jest zielony, lol.
To jest zielony, bo on wsiadł od razu, ale tamtego wyskrobiaka musiałem nożykiem. Kurde, walą z tych dział. A muszę jakiegoś typa zabić, bo tą broń mam gównianą.
Chodź na deltę, chodź na deltę. Chodź na deltę.
I muszę z pistoletem biegać.
Chodź na deltę, ej.
Na deltę?
Co ty tam daleko biegniesz? No delta jest tutaj zaraz obok.
To idę. Idę, idę. Tylko bo tam działo wali, on tutaj będzie miał na deltę dobry widok.
Mam broń dla ciebie, tutaj leży.
Ale nie Martini Henry, ty nie mów mi, że to jest ta broń, bo ja nawet będę gardził nią.
No obok mnie zaraz. Nie. Tutaj leży.
Dawaj to, co to jest? No cokolwiek, nie?
Straciliśmy cel Charlie.
Wsparcie? To jakaś...
No.
A, to jest to! Z tą kartą graficzną z boku.
No.
Ho bisogno di altri proiettili! Mi servono munizioni, subito!
Pięta, nie?
Najgorzej właśnie grasz na tej klasie, że nie wiesz, co on ma za rzeczy poustawiane.
Mi servono munizioni, subito!
Nie wiem, co mu nadrzuciłem. Ale fajne było. Boże, jak boli! Nożem! A on mnie kuł tym nożykiem, ty! Podkuwał mnie. Hellriegel idzie do ciebie, uważaj. Z tyłu, tam gdzie się wyrąbałem na pysk
Straciliśmy cel Bravo.
Już nie żyje.
głupi. Aha.
Zabiłem go.
A, on nie żyje. Zrozumiem, że ty nie żyjesz. Idę do ciebie tam. Jako medyk polowy zawsze gotowy.
Cel Delta przejęty.
Kurde, te respy są takie, że w środku akcji cię respi, nie?
Gdzie ty jesteś? Ty jesteś gdzieś tam daleko ode mnie chyba.
Ja... No, ja wiem, czy tak daleko.
No może mega nie, ale trochę.
Czołg. Albo nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy z tego działka może go trochę? Można?
To przepraszam w takim razie. Wrócę z czymś mocniejszym. Jak Delta?
Delta, Delta bierze.
To oni tu u mnie są?
Zabiłem jednego, jeszcze jeden tam biegnie na Deltę. Obok Delty stoi, dosłownie. Jesteś 20 metrów ode mnie. A on jest zaraz na moim ciele leży.
Boże, ale nie widziałem go.
Ach.
Na dole był. Ty też zginąłeś, czy żyjesz?
No, zginąłem. A się nie zdążyłem dużo podnieść.
Nie widziałem, znaczy widziałem go na mapie, ale myślałem, że jest w tej bramie, wiesz, szybko cię podniosę i lecimy po niego. Dobra, jeszcze raz tylko. Nie, może chodź na E teraz.
Ja jestem przy Charlie, wiesz? Się już zrespiłem.
Halo, kto tu jest? Proszę opuścić to miejsce publiczne. Kurde, jeszcze ten napieprza, jakby mi nie było mało tych typów tutaj.
Ich werfe eine Granate.
Masz tam granata, pałeczkę. Zabij, zabij. A, ty kurde. O górze jeden z przepoconej dupy.
Pałeczka lodowa.
Nimm schon.
No.
Taka za 50 zł to jest.
Walę was wszystkich, jeszcze wory maczam.
Dobra.
O nie, to Niemiec, a ja ładuję.
XD.
A nie, to nie są Niemcy, to są Szwajcarzy.
Nie, to jest Austro-Węgrzy.
Aj, za dużo, jeden drugiego respi. Podnoszą się.
Austro-Węgrzy to są.
Ja na nich Szwajcarzy mówię, to samo.
Przy Charlie jest ich sporo.
Austro-Węgrów czy Szwajcarów?
Wszystkich.
Ale my gramy Austro-Węgrami, oni są Szwajcarami przecież.
Narodowość. Nie.
A kim oni grają?
A nie, to są Włochy, sorry, sorry, to są Włochy.
Włochami oni grają? Z przepoconej dupy?
No. No.
Myślałem, że to Szwajcarzy.
Ich sehe da ein feindliches Boot.
Włochy z pachy. Pociąg włoski.
Halo.
Mamy, oni są Włochami. Tak. Gdzie ty jesteś?
Ja tak bym powolutku potupnął na E.
W piździe?
Erobert das Ziel dort.
Nie, no tego nie powiedziałem.
<laughs>
Idę na E pokazać, kto tu rządzi.
Na Delcie jest ich sporo.
To ty tu przyjechałeś? Nie. Zaraz tam przyjdę, muszę tu ogarnąć. To jest jeden typ ogólnie.
Charlie i Delta no, zapalne punkty. Cały czas, kurde, atakowane są.
Dobra, widzę tego typa na mapie. Biją go chyba.
Przejęliśmy cel Alfa.
Nie.
Hier, Erste Hilfe.
Kurde, ale pizgają. Ja coś czuję, że nie wyjdę z tego punktu. Tu ktoś napieprza.
Die Wunde mal ansehen.
Nie, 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 nie. Nie wyjdę stąd, co ty?
Biegnę do F tam. Ty jesteś na F?
Gdzie jesteś?
Czy gdzie?
O Boże, jaka dziura.
Idę do F.
Mordę mi co obryzgał.
A nie, na Charlie są, to idę na Charlie.
No ale skąd? A leżą tam, człowieku, węże się wygrzewają.
Na Charlie jest ich dużo.
Leżą przed tym mostem. No. Gdzie ty jesteś? Tutaj, a ty jesteś pod ostrzałem to.
Charlie. Teraz dopiero.
Idę tam wspomóc cię moimi siłami.
Dawaj, dawaj. Przydasz się.
Już dostaję, no kurde! Kto to napiernicza tak? No to jest niemożliwe. Giń, giń, giń!
Właśnie no.
Muerte!
Wir müssen dieses Ziel auf jeden Fall halten.
Nie, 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 nie możesz mnie zabić. Albo w sumie, nie no, no jak zginąłeś to już dobra.
Nie, zginąłem. Głupio.
Cel Alfa przejęty.
Bez sensu w ogóle.
Powiedz mi, kiedy tu się ginie fajnie.
Znaczy no, że głupi błąd zrobiłem, o to mi chodzi, nie?
Zawsze to jest głupi błąd. Ale może do kogoś szczelić?
Ciebie mogą zastrzelić przez to okienko.
No tam. Kurde, dach rozdupili, ty.
Straciliśmy cel Golf.
Co jest? Pod sobą jest gościu tam na dole w ogóle. Weź mnie podnieś.
Gdzie ty jesteś? No kurde, jak ja tu spadam z tych drabin.
Na dole, pod mostem. Pod mostem. Jak żul leżą ostatnio.
Du bist verletzt, ich sehe mir das an.
Ja zaraz zginę pewnie przez to, że zlazłem do ciebie.
O, dzięki.
Zawsze tak mam, jak komuś pomogę, to żeby była równowaga w naturze, muszę zginąć. Uważaj, bo ja nie będę złaził do ciebie.
Gdzieś ktoś do mnie strzela tutaj.
Ale jak tak, tyś, tyś, tyś?
Daleko.
Widzę typa.
Przybiegł do mnie. Zabił mnie. Na moim ciele jest. Dosłownie.
Boże, człowieku, cały budynek rozdupili.
Jak ty go puściłeś tam, jak on musiał przebiec pół mapy, żeby do mnie przyjść?
Długa historia. Jak brykiet wyglądam teraz, nie? Jak brykiet. Może na snajperze? Kogoś namierzę. No i coś czuję, że za blisko to będzie, żeby jakąś akcję zrobić. Ale zobaczmy.
Sensowną, tak myślisz?
No nie, ja, wiesz, muszę być daleko, wtedy się w miarę bezpiecznie czuję na tej snajperce. Ale tu już ktoś mnie tłucze, to już jest lipa.
To ty snajperem grasz?
Ta. Kurde, jak boli.
Szybko się zmieniasz, ci powiem. Krokosie.
Trochę tak, a trochę nie.
Deltę biorą.
Aha, nie, nie reaguje typ, ta?
Właściwie to już mają praktycznie.
Typ na aucie jest nie do zabicia. W ogóle nic się nie dzieje z nim. Ostatni raz snajperkę wziąłem.
No co jest? Bez sensu.
Cel Charlie przejęty.
Aha, tam drugi stał RSC 1917.
Dawać tego medyka. Trzeba tego typa z auta zdjąć.
Bo ja dostałem do tego kamuflaż, a nie mogę tego odblokować.
Gdzie ten menda jest?
O patrz, medyk mnie podniósł.
Ale jaki cwany ryś, nie?
Normalnie.
Wlazł na górkę i dupi z tego auta. Do widzenia. Jeszcze pali Janasz, to nie on się zbierał. A ja, skąd te czołgi się tu wzięły? A, bo to jest ich resp, dobra. A ja się pcham im na respa.
Ale dostał z kuszy gościu w ogóle. Pięknie, prosto na ryj dostał, nie? Granatem.
Jadę też czołgiem, a co ja się będę? Teraz będę uważał na te miny. Są na wieży. Są ładunki, o wy mędy głupie. No taki głupi też nie jestem, żeby w takie coś się wdupić, no nie? Wjeżdżam tam po was. Kto tu rządzi? Który jest waszym szefem? A z góry se rzucacie, taka zabawa, ta niemiecka.
Co jest? Czemu we mnie strzelacie?
Ty, rzucają we mnie kamieniami.
Halo?
Kamieniami we mnie rzucają. Jadę do garażu. O, se wjechałem.
Kurwa mać! No zobacz, co kurwa narobiliście!
No to ja tego nie zrobiłem.
A kto kierowcą kurwa jest?
No mówiłem, że ja tego nie chcę ten.
A kto prowadził wóz?
Przyszedł jakiś Niemiec z siatką granatów, nie? Rozdał wszystkim i zaczęli naparzać we mnie. Taka sprawa, true story. True story. Czy tam niebezpiecznie jest wejść, nie? Kurde, jakie tu gniazdo jest niemieckie, człowieku, ile ich tu jest? Granat pałka. Halo, kto tu jest? Na górę wlazł, dupek jeden. Idź pierwszy, idź, idź, idź.
Ale głupio.
Kurde. Zamek Niemców, nie? Castle of Wolfenstein.
Cel Golf przejęty.
No, gościu, czemu w niego nie strzelałeś, tylko mnie podniosłeś, to za głupek.
No to nie wiem, jak tu się wchodzi do tego zamku. Ty, pierwszy raz tu jestem. Co to za miejscowa w ogóle? A są schody.
Halo, kto tu jest szefem? Kto tu jest szefem? O nie, ty jesteś szefem! Zabił mnie typ. Marian jakiś.
Idę na brawo, jak coś.
Wstałem? Kurde, dzięki. Facet.
Ale głupio. Mam do dupy staty teraz wszystko stracić.
Cel Bravo utracony.
Siedzi typ człowieku na wieży i nie da się go zabić.
Przebiegły to.
No nie? A nie, leży już. A co zmacza mu woreczek chociaż? Kurde, połamie ja tu nogi?
Herbaty, worek.
No.
Cel Foxtrot przejęty.
O Boże, moje nogi. Mam osteoporozę i właśnie jak zawsze spadam, to kawałek kości mi odpada.
Cel Delta utracony.
Się auto zostawili.
Echo biorę coś. Deltę, idę na deltę.
Kiedyś tak wrąbałem się do auta człowieku, a tam mina pod spodem. Dopiero odpaliłem, a już poleciałem w kosmos.
To nie jest mina ty.
No, tak było. A, to nie tu. To nie tu. Tu Biedronka. Ale to nie tu.
Cel Echo utracony.
Jadę Volkswagenem do ciebie.
Uuu.
Gdzie jesteś?
Maserati.
Nie, Volkswagen. Das Auto.
Na auto. Myślałem, że Maserati przyjedzie.
Das Auto. Jestem tak rozpędzony, że jak się w kogoś tam wbije. O ja... Gdzie ja jestem? Na grilla wpadłem? Nie, chyba nie jest dobra opcja tu wjeżdżać. Kurde, auto wygląda człowiek jak jakiś, nie wiem. Bunkier na kołach.
Pan na Marki podjeżdżał chyba tylko.
Wy mi tam możecie, kurde, worka pobujać. Jadę rozpędzony jak nigdy dotąd. Wyciągam fajne prędkości. Jeżdżę po offroadzie. Łączę przyjemne z romantycznym. Halo, proszę się nie ruszać, to nie boli.
Kurde, ale dupę. Na delcie ich jest grubo.
Jeden kręgiel. Kurde, jaki ostrzał robią. Dobra już. Lekki czołg tam podjechał.
Chodź na deltę. Na delcie jest grubo. Fajnie.
Grubo i fajnie. Lubię takie grubie i fajne akcje, oczywiście.
No. Ja tam wiem, co ty miałeś na myśli, chłopie. Od razu się domyśliłem.
Ty biegniesz, jakbyś ten sraczkę miał, nie? I nie mógł wytrzymać. A najbliższy kibel był tam za mostem. Mój!
Kurde, ja muszę mieć akcję tutaj. Mnie nudzi ta gra taka.
Akcje, kurde.
Oni już widzą nas. To jest ich przewaga. Jest tam, nie? Za tym działkiem. Dobra, idziemy go lać. Wychodź tu, śmieciu.
Apteka by mi się przydała, ale podejrzewam, że ty nie grasz.
Jeszcze więcej ich tu jest.
A grasz, no a na echo ty pobiegłeś.
Gram, przecież rzuciłem ci. To nie jesteś ty?
No nie. Ja biegłem w stronę Charlie, ale zabiłem dwóch, no to uznałem, że pobiegnę do ciebie jednak.
Kurde. Ja mówię do ciebie, gadam i ten typ się zachowywał dosłownie jak ty. Przysięgam ci.
<laughs>
To porąbane jest. Wszystko to, co mówiłem, on robił, nie? Nie wiem, może...
XD.
Dobra, może jakichś rozkazów nie dawałem, ale komunikacja była dobra, mimo że on mnie nie słyszał.
XD. Okej.
Cel Golf utracony.
Mogłeś nie mówić, po co mi psułeś? Ja myślałem, że to ty jesteś. Dalej bym myślał, bo nie widzę niku, nie?
<laughs>
Tylko widzę, że zielone jest.
Ale kurde, bez sensu. Chciałem mu szarżę władować. Na ryj.
Biegną chłopcy.
Ja tam leżę po drodze do delty, jak coś, to możesz mnie podnieść.
Nie, no co ty, ja tam nie dobiegnę. Insy mam chyba z 10 kilo na cały tydzień zapasu, ledwo co biegam z tym plecakiem, a ty mi każesz tam iść.
Myślisz?
Ten czołg tam obsrany jedzie.
To ja idę na brawo.
Może weź... Nie no, G to będzie ciężko przyjąć, bo ten zamek, ale... Jeszcze na dachach są.
Ja o brawo walczę.
Zbliża się dreadnought wroga.
Idę do ciebie. Może jakąś fajną akcję wykręcimy?
Myślisz, że akurat wyjdzie coś?
No, może być. Tylko idę tam dobiegnę, bo już drugi raz idę tam jakiś czołg uniemożliwia mi tą całą akcję.
Akcja, masturbacja?
Ale no nieważne, nie? W końcu się uda. Tam jest jakiś Niemiec, czy... Halo. No jak to jest możliwe? Mondragona ma, bo 33 życia mi zabrał. Nie.
Niekoniecznie.
Snajper jeszcze jest.
Przejęliśmy cel Bravo.
Jeszcze snajper gdzieś tam jest. Trzeba zraszować.
Przybył dreadnought wroga.
Mam 9 HP.
Cel Foxtrot utracony.
O ja, ale zrypałem! Ale zrypałem! Chciałem typa podnieść. Ty, insuliniarz. Gdzie ty jesteś? A ty już nie żyjesz. Ale zrąbałem, człowieku. To jeszcze medyk, on się już zaczął leczyć, nie? Ja wchodzę z taką pewnością, że dostanie dwie kule, pójdzie spać, a to...
Możesz na mnie zrespić i ten aptekę wrzucić czy coś?
A to muszę zginąć, dobra?
Tracimy cel Bravo.
A, ty żyjesz. Myślałem, że nie żyjesz.
Nie no, czasami jest tak, że żyję, nie? Ogólnie.
<laughs>
Czasami jest tak.
Nie, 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 nie. Ale dupło coś tam.
Ja na prawo stoję, kurde.
Co to tak wybucha? Halo? A ten bombowiec tu dziś leci, tak? Czy to łódka jakaś?
No, no, no. Znaczy nie, no. Nie, tutaj jest ta łódka, no. To moździerz wali pewnie z tyłu.
On jakiś moździerz, no właśnie, tak chciałem właśnie.
No.
Bo to mi dziwnie nie pasowało, jak te kule tu latają.
Straciliśmy cel Charlie.
To nie jest taka typowa...
Chodź na Charlie może, co? Co myślisz o tym?
Gdzie to jest? Czekaj.
To jest na górze tutaj, jak Delta.
Myślę, że no pójdę w zasadzie, nie?
A tam stoi, tak.
Widzę, widzę. Typ się wyrąbał. Oj, rybaczka coś rozłączyło, także nie będziecie go już słyszeć. O nie.
Erobert das Ziel dort!
Nie, to nie jest dobra opcja. To nie jest dobra opcja.
Erste Hilfe, greif zu!
Stój!
Ty, majster, mnie nie rozłączyło, tylko ciebie 5 razy wywaliło.
Właśnie no, myślałem, że sztupa, nie? Bo pisało, że błąd. Ale jak widać wróciłeś.
No, 5 razy się wywaliło. Mam no 50 metrów ode mnie.
Nie, nie, no proszę cię. Tyle dostać, on sobie... Nie, on ma to w dupie totalnie. Jeszcze wyjdzie i mnie zatłucze. Nie, ale drugi mnie zabije.
Gdzie wy jesteście? Przy Charlie?
Ta. Ale snajper tu mnie widzi. Tu nie resp na mnie, bo jestem w potrzasku totalnym. Z lewej strony mam snajpera na tym wzgórzu, więc muszę się jakoś oddalić. Pstryka do mnie jak do kaczki, nie?
Przejęliśmy cel Alfa.
Gdzie on jest? A widzę, dobra, idę po niego.
Ich tam jest więcej niż jeden, bo za szybko strzelają.
No to zaraz ich zabiję, mam automatiko akurat.
Automatico?
O.
Automatico.
Dawaj blachę.
Ja bym tego C mógł bronić, ale nie z tej pozycji na pewno. Już D biorą.
Straciliśmy cel Delta.
Już biorą D.
Dawaj, kurde, szarża z magnetem. Pięknie.
Halo, to ja, proszę się uspokoić.
Już paru tutaj wyczyściłem walką wręcz. Tutaj na tej górce paru. Co, jak on mnie zauważył, ty?
Dzisiaj nie wrócę na kolację.
Tak nieźle.
O nie! Kurde, jakie gniazdo kamperskie tej! Człowieku, siedzi tam ich stu, ta.
Też tam na górze byłeś?
Uważaj, nie wchodź tam.
Przejęliśmy cel Charlie.
Ja tam byłem, zabiłem ich tam paru. Idę im tam bomby podrzucam samolotem.
To rzuć im, na pewno się ucieszą.
Myślisz, tak? Tak będzie?
Tam jest ich, no więcej niż ja potrafię policzyć. Ja potrafię, nie wiem, to tak do 5 to dam radę, nie?
Cel Alfa utracony.
Kurde, znowu akcja jakaś? Ty zawsze gdzieś się nie zrespię, to coś się dzieje, nie? Ja nie jestem przygotowany, ja lubię, wiesz, zrespić sobie i wybrać sobie, gdzie ja chcę iść. A nie tak od razu, no. Zabiłem go, oczywiście, że go zabiłem, ale... Kurde, więcej ich tu jest na F. Nie pokampieni, ostro. Halo, Wiksiarz. Proszę się uspokoić.
Przejęliśmy cel Delta.
Proszę się położyć.
Gdzie są te mrówki wszystkie?
U mnie są. Kurde, oni tutaj biorą ten punkt. O nie, ja go biorę. No ktoś tu mi rzuca granaty, dokłada do pieca.
O, karetka u mnie jedzie.
Wir verteidigen das Ziel bis zum letzten Mann.
Przejmuję sobie sam F. Jesteś ze mnie dumny?
Nie wiem, czy warto.
Dobra, wychodzę jak gdyby nigdy nic.
Przejęliśmy cel Foxtrot.
Jak to działko się nazywa? Przeciwlotnicze? Płotka? Pilotka?
No.
Pelotka, ta?
No, no, no. Tak. Płotka.
Dobra, jedziemy tam przetestować auto z salonu.
Cel Delta utracony.
No coś przecież tam miny są, chyba nie są tak głupi, żeby nie zostawić drzwi, ale... Udajmy, że nie ma. Kurde, no. Frontowymi drzwiami wbijać się to jest średnia opcja, no.
Zaledwie rowami?
Ale tam. Siemano! Wuja przyjechał.
Zabiłem jednego samolotem nawet.
Zaparkuję tutaj. Kluczyki są w aucie. Ty! Połóż się. A, ty nie żyjesz. Kurde, idą po mnie. Słyszę tu pod stóp. Proszę się uspokoić. Proszę się uspokoić. Worek na pół jeden. Kurde, co tu się dzieje? Wsiadam zaraz w merca i spieprzam stąd, człowieku.
Cel Delta przejęty.
Kurde, ale wiksa tu była. Weszli tu jeszcze, gdzie oni są?
Bombowiec pode mną jest. A, rozbił się.
Nie, granat. No ale kto? No kto? No kto? No Hellriegel, a kto? Jeszcze koła mi wybiorą z auta. Te powietrze mi spuszczą i wycieraczki ukradną.
Ja strzela, to nie strzelam właśnie.
Wszystko rozkręcą.
Melde Linienschiff. Dreadnought.
O ja, to jest ten dreadnought. Ty pierwszy raz to widzę, to jest zajebiście duże.
A i 80 gościa dodałem.
Jak to jest ogromne, ty.
Co duże?
No ten dreadnought. Ja myślę, że to taka mała, wiesz, taki kuter rybacki do łowienia tam, nie wiem, płotek.
No tak. No niszczyciel tak zwany.
A to jest, kurde, wielka łódka jak stąd do Wenezueli.
Kuter rybacki to ja mam. Obok domu. Zarabiam nim na życie.
Dobra, dzięki wielkie za oglądanie. Nie mówcie swojej mamie, że mnie oglądacie. Kurde, jakie suche.
<laughs> Popijcie jeszcze po tym. Na razie.
<laughs> Co ja powiedziałem w ogóle?